Przyszedł, Tomku, czas, żebyśmy porozmawiali o tym trzecim debiutancie, o Michale Skórasiu już powiedzieliście wiele. Jakub Piotrowski to z kolei bohater opowieści Romana Kołtonia, a jest jeszcze Mateusz Łęgowski. Myślę, że powołanie tego, tego gracza no, wzbudziło wielkie zdziwienie wśród ekspertów, bo to młody zawodnik, który nie ma ugruntowanej jeszcze pozycji w swoim klubie, dopiero na nią pracuje, ale no, wyraźnie zdradza coś, co urzekło Czesława Michniewicza.
Znaczy, wiesz co, ja mówiłem tak, jak był powoływany Kozłowski z Pogoni Szczecin, że ten chłopak jeszcze nie jest gotowy, że na pewno gdzieś tam co czwarty mecz gdzieś się tam wyróżnia, bo strzelił jakąś bramkę, miał asystę, ale powiedziałem, to nie jest chłopak fizycznie przygotowany do wyjazdu ani za granicę, ani na grę w reprezentacji. Co się okazało z perspektywy czasu? Wszyscy mnie wtedy atakowali, pamiętam, es em esy dostawałem, ty nie masz pojęcia, jego trzeba brać. Co dzisiaj? Dzisiaj wszyscy to odszczekują, bo y, można powiedzieć, do tej pory się pałętał i, i nigdzie nie grał. Teraz zaczął grać, jakby to powiedzieć, w filii y, y, i, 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 był, i jest wypożyczony w Vitesse teraz i, i zaczyna, no tak, no super, no po, po roku jest asysta i zaczyna gdzieś grać, przebijać się, czy grać w pierwszym składzie.
No jest Vitesse, tak?
I taka sama sytuacja będzie z chłopakiem, którego teraz też popatrzyłem się na niego, Łęgowskiego, no super, super chłopak, który, który widać, że umie piłkę przyjąć, umie się gdzieś obrócić, jest nawet wybiegany nieźle.
No, oglądamy go właśnie w obrazku.
No ale panowie, no ja patrzę na niego tą rundę, czyli tą, ten sezon. W ogóle chłopak ma w Ekstraklasie zagrane dwadzieścia sześć meczów. Z tego w tym sezonie zagrał już pięćdziesiąt dziewięć minut, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt siedem. No to wiecie, no to ja dzisiaj sobie zadaję jedno pytanie. Czy dzisiaj wystarczy mieć dziewiętnaście lat i wychodzić w pierwszym składzie i grać po pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut, żeby dostać powołanie, czy, czy wiesz, wiesz o co mi chodzi? My tu dyskutujemy o Gikiewiczu, który gra w jednej z czterech najmocniejszych lig świata, a za chwilę schodzimy do chłopaka, który ledwie się łapie w, w Pogoni i zagrał w tym sezonie jeden mecz dziewięćdziesiąt minut przeciwko Zagłębiu Lubin. No to wiecie, no to albo trzymamy się jakiejś linii, tak, albo tej linii się nie trzymamy.
Tylko, tylko wiesz co, Tomek, na koniec jest chyba coś takiego, że jest moment przejścia, prawda? Takiego przejścia.
No to ja, ale ja widzę, Romek, jak przeszedł Kozłowski. No Kozłowski tak przeszedł, że, że chłopaka, o chłopaku żeście tu nawet nie dyskutowali przez rok, bo chłopaka nigdzie nie było. No to Romek, albo też zależy nam na rozwoju chłopaka, bo mamy jakiegoś kolejnego utalentowanego chłopaka, tak? Jak ja powiedziałem o Kamińskim z Lecha Poznań, że za wcześnie odchodzi do Wolfsburga, bo, bo to nie jest liga i będzie miał pierwszy sezon niesamowicie ciężko się zaadaptować przede wszystkim do treningu, wysiłku i wszystkiego. Wszyscy powiedzieli, że jest gotowy. Wszyscy. Wszyscy jak jeden mąż żeście tu mówi, że gotowy. Z Kozłowskim było to samo. Wszyscy powiedzieliście, że jest gotowy. Co się okazuje z perspektywy czasu? Nie, jak ktoś tam był i liznął trochę tej piłki, tego treningu, to się okazuje, że wcale nie jest tak łatwo. I w tym wypadku tego chłopaka jest fajny chłopak, jest utalentowany, coś ma, ale Gdzie on do powołania do pierwszej reprezentacji na, na, na tym poziomie? No panowie, no to...
Ja, ja się z Tomkiem częściowo zgadzam, natomiast też jakby chciałbym zadać inne pytanie, bo kluczem dla mnie będzie w tej, tej, w tym powołaniu to, jak ona zaowocuje, co ona spowoduje. Czy to jest, czy to będzie decyzja, która spowoduje, że on zacznie grać lepiej, która go zmotywuje, spowoduje, że będzie się lepiej rozwijał, czy go przystopuje, bo się zdenerwuje.
Czyli chcesz powiedzieć, że powołanie dla budowania tego gracza, tak?
Tak, jakby to, to jest taka wędka trochę, która ma go podciągnąć do góry, spowodować być może, że wiesz, że będzie troszeczkę się lepiej
Poczekajcie,
Ale gra, ale
rozwijał.
bo może...
Tomek, ale poczekaj, ale gra w reprezentacji, a gra w reprezentacji, no ma być rzucanie wędki?
Ale ja nie wiem, ale ja nie wiem, czy tak będzie, tak? No, wrzucanie wędki to jest, to
Poczekajcie, Romanowi
No nie,
jest też rozwojowo
oddajmy głos, bo może selekcjoner...
no nie, panowie, no
patrzenie na dalszy, na dalszy, na
Roman, Roman,
panowie, no...
dalszy termin, co się będzie działo z drużyną,
może selekcjoner wyjaśnił
Ja tu wiesz co,
tak?
powody, dla których pochylił się nad tym piłkarzem.
jestem w kleszczach, wiesz, także...
Ale powiedz, co usłyszałeś w poniedziałek.
Leszek to dopiero będziesz na Narodowym po programie, no.
Słuchaj, po żółtej, panowie, po żółtej, <laughs> po żółtej, po żółtej na razie.
To, że nie czerwona, to jeszcze nie jest źle.
Dobra,
Trzymaj na mnie, dla mnie czerwoną trzymaj.
nie, żarcik, żarcik. Bar... Słuchajcie, rozsądne słowo Tomka i Tomka. No to, to co ja mogę powiedzieć, rozsądne słowo. E...
Ale poczekaj, jak Czesław Michniewicz na spotkaniu z wami tłumaczył to powołanie?
Natomiast wiesz co, e... natomiast ja bym powiedział tak, też sobie myślę czasami, że e, nie wiem, jak olimpijską powoływał Janusz Wójcik, no to gdzieś się zastanawiał, brać tego Łapińskiego czy nie. Jak Piechniczek, Antoni Piechniczek powoływał e, pierwszą, ale z polskiej ligi powołał go.
Tomek, w jakim wieku debiutowałeś w kadrze, pamiętasz?
E, ile miałeś?
Romeczku, jak ja dostałem powołanie do reprezentacji, to miałem...
Ale byłeś Górnik Zabrze, nie M S V Duisburg czy F C zero cztery Schalke.
Nie, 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 poczekaj, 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 tylko, tylko, tylko daj mi jedną rzecz powiedzieć, bo ostatnio nawet to sprawdzałem. Jak zadebiutowałem w reprezentacji, miałem chyba sto dwadzieścia meczów w Ekstraklasie.
No ile miałeś? No to jest, to jest jak argument.
Eee, I wydaje mi się, że to był argument wielu piłkarzy.
No dobra, a pamiętasz Włodek Lubański kiedy?
Nie, u mnie nie musiałeś się zastanawiać, czy zagram...
Nie no, Włodek to naj, najmo...
Poczekaj, nie musiałeś się u mnie zastanawiać, czy zagram sześćdziesiąt minut, czy siedemdziesiąt, bo grałem prawie wszystkie po dziewięćdziesiąt.
No właśnie.
I tak kiedyś powołania wyglądały. Ja wiem, że świat ewoluował, piłka poszła w takim kierunku, ale yy, i nie mówię, czy mi się to powołanie należało, czy nie, ale jedno było pewne, jak mnie powołał yy, trener Piechniczek, to wiedział, że dziewięćdziesiąt minut będę targał na prawej stronie, bo fizycznie jestem przygotowany, nawet jak yy, trochę słabsze były umiejętności. A dzisiaj niejednokrotnie mi się wydaje, tak na spokoju, że to są powołania taki, na taki duży, duży wyrost. Wystarczy być młodym, zagrać parę meczy w, w Ekstraklasie. No słuchajcie mnie panowie, no wszystkich meczów w Ekstraklasie ma dwadzieścia sześć. No ludzie, no ja rozumiem, jak w tych dwudziestu sześciu meczach strzeliłby piętnaście bramek. Powiedziałbym, nie wiem, może jest nowy Lubański, tylko trzy lata starszy, bierzmy go. Ale panowie, dwadzieścia sześć meczów, dwadzieścia sześć meczów są dwie bramki.